O, teraz niby nagrywa?
I klip wideo został zapisany.
Nie, już chyba nie.
Klip został odrzucony.
Twoją babcię odrzucili.
No to zależy od poziomu, ile mamy tu czekać, czy zawsze tyle samo czasu? Chyba zawsze tyle samo.
Tu nie ma czasu, tu masz kurwa ilość zabite zombiaki.
YouTube nie przyjmie takiej babki.
To nie jest czasówka.
No.
Chyba. To jest po prostu, że masz zabić ileś zombiaków. Znaczy no, masz zabić zombiaki i tyle. No i tutaj mieliśmy z kolegami, z naszą ekipą poprzednio mieliśmy problem.
Ekipa, o.
Zamknij łeb.
A Zalewskiego.
Twojej babci. O, super. Hilfe, co mija? A, dostałem z figer!
Sfigir!
A!
Z dupa Faust.
Kamil! Pomóż szybko, Kamil!
Aleluja, zamknij mordę.
Kamil ma sraczkę, obsraną dupę ma.
Nie wiem, o czym pan mówi.
No, rusz się!
Ty... Chwila, Hector, nie może... Ty w ogóle umierasz?
A, super! O nie, no ten... O, trudne pytanie, <laughs> zajebiste. O, rzeźnik.
Kamil go nie widzi.
No to przesrane.
<laughs> Się patrzy.
Kamil, rzeźnik za tobą jeszcze jeden!
Fajnie. Impreza się rozkręca.
No fajnie, Kamil umiera.
O, pierdolaka smaczna. Mm.
Zajebiście.
Czyżby zostanę sam?
Kamil, dawaj napieprzaj w tego rzeźnika!
Którego?
Prawy!
No tego, który stoi nade mną! W sumie to jest śmieszne, nawet mnie bić nie chce.
Mhm.
Coś mówiłeś?
Kamil, to jest twoja moment, kurwa!
No, twoja moment, rzeźnicy go zabiją. No, zblokował się.
O, ma dużo HP.
No, bardzo. Kamil, masz czym się uleczyć?
Nie.
Nie wiem, Kamil ma sraczkę.
Ale spokojnie, mam jeszcze dwie reanimacje.
Kamil ma sraczkę na dupie, popatrz na jego dupę.
Jej! Jeden padł! O kurde! O!
<laughs> Rzeźnik za nim.
Padli!
W ogóle kurwa, w ogóle Franek, oni zrzucili bombę. Powiedzmy z Lancastera, co to za bomba jest w ogóle? No, Kamil umiera, a nie, Kamil, nie, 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 Kamil biegnie, biegnie! Dobrze.
Żadna bomba nie była z takim timerem na pewno.
Bo to nie jest bomba, my podłożyliśmy ładunek. Do bomby.
Do bomby.
No popatrz.
Gdzie?
A nie! To jest bomba z przyciskiem wielkim z boku. Nie no, super.
O nie.
Nie wiem, egzekucję mu zrób jak masz.
Pana żegnamy.
Właśnie.
A.
To chyba dwóch się respiło. O właśnie.
Ty, no w sumie na opartego, jakby to się w realu wszystko stało, to taki generał samobójców, nie wiem, schowaliby swoje serca na jakimś zadupiu i kurde no, da się ich zabić.
Nie, bo sprzedajesz mu kopa i ląduje pod krzesłem i umiera.
Grobu za dechami, bo może coś tam jest. Kamil, idź tam, gdzie ja ci mówię, tam do szliśmy, bo tam są jakieś grób zabite dechami.
One są, te dechy są nie te, niezniszczalne w sensie.
Użyj młotka!
Są zniszczalne, ale ty tego nie rozumiesz.
Kamil, młotek, jak masz!
Nie, bo on ma pięść!
Kamil, co ty masz jako tego?
Jaka co?
Jako specjalny atak wręcz.
O tu! Nie da się, jakiego no.
A poza tym, gdyby były niezniszczalne, to by się wyświetlały, że to przeciwnik.
Co ty masz jako walkę wręcz?
Kurde, młotek.
No to użyj go, ulecz się! A żeś kurwa, ale jakbyś miał grupkę zombiaków, a nie jeden zombiak!
Na krzyż, to się nawet nie przewróci.
Jezu, ja pamiętam, czekaj, chyba nie w Paydayu, co ja pierdolę. W Postalu była chyba taka rozgrywka, że miałeś bombę atomową. Nie, skład bomb nuklearnych. Miałeś taką misję. Jak ją wystrzeliłeś, to koniec gry. Jak wystrzeliłeś tam w pewnym jednym miejscu, to koniec gry. Zakończenie.
A, Kamil jak u mnie strzela jednym strzałem, to jest wyladuje mu klip z Garanda u mnie.
A jest dźwięk tego, że wystrzeliwuje tego? <laughs> Kamil postrzelaj tak szybko z Garanda. Najlepiej, że wylatuje klip, a ładuje cały magazynek 12 naboi bądź 16.
Bezsrany jesteś.
On jest cały ujebany w krwi, tylko na dupie. I teraz trochę na szyi.
Ty kurwa strzelasz, no i 4 razy klip wyleciał. Kamil, jeszcze tylko trochę i już masz ponad połowę, masz no już połowę punktów Patryka.
No i co z tego?
Ta. Użyj PMA! Albo łeb z kości jak...
Kamil, umrzyj!
<laughs> Gościu z apteczką ci wylądował.
No medyk spadł.
Kono.
Tu jest młotek, dobry moment! Ty, jak się rymowało nawet, tu jest młotek, dobry moment.
No, a ty się zesrałeś w galotes. Kawuś cię brzmi, co?
Kurwa.
No, jest równo.
Pewien most dalej jest za tą piekielną wieżą. Nie.
Jaki kurwa most? Ja aktualnie widzę Kamila, jak nawala z Thompsona z otwartą gębą.
Nie. <laughs> Nie, tam muszę pod kątem zobaczyć, tam jest cień mostu, nie wiem czemu.
Do nieba.
Tak. Idealne dla dzieciusia.
Dziadziuś, dajesz, to jest twoja moment! Dziadziuś!
No, no jeszcze, że dla dzidziusia Viagra.
<laughs>
Ty przydałoby się tego snajpera zdjąć.
No to widziałeś go, skoczył tutaj.
Kamil, ja bym to z kolibri szybciej zrobił, dawaj!
Aż sam sobie chyba Garanda wezmę. Dobra, nie wiem, ja se poleżę se na łóżku, włączę coś, jakiegoś digidonga.
O siema!
Franek, wracaj do cholery, ty żyjesz!
O kurwa!
Debil. Randomowo checkpoint, kurde, się załączył i tych odrodziło.
To tak wygląda jak jakiś kurwa dziodzio. Kamil stoi, nagle wychodzą dwa klony.
Jo.
O, w trawę strzelam.
Gdzie ty strzelił?
Ale fajna woda!
Gościowi w nogę strzelił.
<laughs> Egzekucja, kurwa, na miejscu.
To poczekaj, patrz.
No, kurwa.
No. Trzeba poczekaj, czekaj, bo masz tam kulę grzyba pomiędzy jajami.
Grzybica dupska?
Muchoworek. Co to było, kurde, po kwasku ten olbrzym pancerny, kurde, strzelił tylko tym mocnym strzałem. I Patryka powaliło.
Nie, bardziej mnie rozwala to, jak ja, kurwa.
Nie, bardziej cię rozwala, że Sturmpanzerem zrobiłem play of the game.
Twoja babcia.
No,
No, dwa kile.
jeszcze tym Tygrysem 2, ale nie, Sturmpanzer. Sturmpanzer Piast.
No znowu! O, wybuchnie.
Dzień dobry.
Dziadziuś!
Granaty! Chować się!
Podniosę ci.
Dziadziuś! Dziadziuś wyjebał.
A my już tu tam byliśmy.
Bo tak.
Pomogę.
Fajnie, że były dwa wybuchy, a była jedna bomba.
W ogóle wybuchła wieża sama w sobie. A bomba była obok wieży.
Z creeperów była zrobiona ta wieża.
No, przyjechał kurwa no, Mad Max Car.
O, ruska baba ze Snipera 4. A to jest dowódca, to jest dowódca ze Snipera 4, którym się walczy.
Tylko bez furażerki.
Ten grubasek taki. Chyba w przedostatniej misji go można zabić.
Żaba się da na tronie.
Nie, akurat to był ten
<laughs>
komandor z tego, z ostatnich DLC-ków. Tylko po prostu bez okularów i innym ubranku.
Rekord wyjścia. Mój rekord wyjścia z piwnicy to jest minuta 27.
Bambik, ja mam 50 sekund.
Albo ten fanatyk, co tu jest.